Cześć kochani!
Cześć.
Dzisiaj jest z nami Basia, więc od razu podziękuję z góry od Was i od siebie Basi za to, że dzisiaj jest z nami właśnie i będzie prezentowała się podczas zabiegu. Zabiegu, który będzie polegał na uratowaniu włosów Basi. Basia zgłosiła się do mnie z powodu nadmiernego wypadania włosów już od dłuższego czasu. Mniej więcej ile to tak?
2 lata.
2 lata. Tak, czy coś się wydarzyło w tym czasie? Jakieś wydarzenie, dużo stresu, jakaś zmiana diety, choroby, cokolwiek, coś?
Stres, tak.
Stres.
Było trochę stresu i zaczęło się wypadanie włosów. Nie tak od razu, ale powoli i zauważalnie.
I to jest też w sumie bardzo ważne to, co powiedziała Basia, że nie tak od razu, bo faktycznie zwykle, kiedy jest jakiś czynnik stresowy, czy choroba, zmiana diety, inne powiedzmy rzeczy, które mogą wpłynąć na to, że włosy nam wypadają, to też nie jest tak od razu, że dzień po tym wydarzeniu, dzień po tym stresie, tylko tak mniej więcej 3-4 miesiące później zauważamy, że włosy nam wypadają częściej. I to faktycznie ma związek z wypadaniem włosów telogenowym, czy takim właśnie powiedzmy odstresowym. Są też inne przyczyny wypadania włosów i zanim przyjdziecie na zabieg taki typowy na wypadanie włosów, trzeba koniecznie to wszystko zbadać. Przede wszystkim takie najbardziej popularne to są choroby tarczycy, ale też anemia, niedokrwistość, niedobór żelaza albo niedobory innych składników pokarmowych, czy jakieś powiedzmy też zaburzenia przewodu pokarmowego. Ale to tak pokrótce, bo nie chciałam Wam dzisiaj o tym mówić, chciałam Wam pokazać sam zabieg i jak to wygląda tutaj u mnie w gabinecie. Jak już wiem wszystko powiedzmy z wywiadu od Basi, ja to wszystko już w sumie wiedziałam wcześniej, przechodzę później do badania skóry głowy i włosów, czyli badanie trichoskopowe, gdzie pod takim powiedzmy powiększeniem oglądam sobie całą skórę głowy i właśnie to, jak wyglądają włosy. Dzięki temu badaniu widzę, w jakiej kondycji jest skóra głowy i widzę też, z jakiego rodzaju wypadaniem włosów mam do czynienia, bo tego jest faktycznie cała paleta, jest całe mnóstwo różnych rodzajów i od tego też zależy to, jakie leczenie będziemy stosować. Przed takim badaniem z tej skóry głowy w zasadzie nie musicie się przygotowywać. To, co jest dla mnie istotne, to to, żeby włosy nie były świeżo umyte. Takie dwudniowe są całkowicie ok. Jeśli chodzi o farbowanie, bo to też często się pytacie, jeśli włosy są cienkie i jasne, czyli blond czy siwe, nawet lepiej jest, jeśli jesteście po farbowaniu, może nie, że zaraz po, godzinę później, ale powiedzmy takie 2-3 mycia później po takim farbowaniu, dlatego że taki cieńszy włos, jaśniejszy, jest mniej widoczny niż już ten zafarbowany z barwnikiem, który po prostu lepiej widać. Dobra, to co? Zaczynajmy. Już Was nie będę tutaj dłużej trzymać w niepewności, jak to wygląda. Do badania trychologicznego służy nam trichoskop, dermatoskop, urządzenie, dzięki któremu widzimy Powiększeniu to, jak wygląda właśnie skóra głowy, jak wyglądają włosy, łodygi włosów, mieszki włosowe, wszystko tutaj dookoła. Są różnego rodzaju sprzęty, więc no ja przyznam szczerze, mam taki powiedzmy najbardziej podstawowy, to nie będę tego ukrywać. Są też takie wideodermatoskopy, czyli urządzenia, które się podłącza do ekranów, dzięki czemu też pacjent może widzieć taki obraz na żywo. Ja tutaj tego czegoś nie mam, ale potem zawsze wam wszystko mówię, co widzę w swoim obrazie. Na co patrzymy? Właśnie na łodygę włosa, czy jest cienka, czy jest gruba, na jednostki włosa, czyli jak rosną, czy rosną w grupie. Zwykle rosną w takiej grupie dwóch, trzech włosów. Kiedy rosną pojedynczo, to jest niedobry sygnał, więc chcemy, żeby było takiej grupy włosów. Chcemy, żeby skóra była też pomiędzy włosami, żeby była zdrowa, żeby się za bardzo nie łuszczyła. Takie delikatne łuszczenie może być u każdego normalne. To patrzymy na mieszki włosowe, czy są puste, czy są pełne, na całą skórę. No i teraz zobaczymy, co jest u Basi. Generalnie badanie nie boli. Ja się przyglądam strukturze, tak jak tutaj zobaczycie, w okolicy czołowej, w okolicy skroniowej i też tutaj z tyłu głowy. I się przyglądamy na całej strukturze. No i widzimy pięknie, tak, grupy włosów są podwójne, są potrójne, takie są pojedyncze. <laughs> Ale generalnie jednostki włosowe mamy. Dobra, to skóra się delikatnie łuszczy, ale to też jest całkowicie dobre. Widać też włosy pionowo odrastające, czyli odrastające też prawidłowo, tylko jak są większe skupiska tych włosów, znaczy, że wcześniej musiało dojść do większej utraty. Delikatne plamki. Tutaj wszystko jest w porządku, czyli zgodnie z wywiadem u Basi i z tym, co w sumie tutaj widać pod dermatoskopem, raczej skłaniamy się ku wypadaniu włosów telogenowemu. Tutaj samo badanie dermatoskopii nie często jest właśnie, nie pokazuje nam często jakby tego rodzaju. Ciężko jest to rozróżnić od innych typów wypadania włosów. To, co ważne, to jest to, że włosy wyglądają na całej skórze głowy. Tak samo, tak zarówno w okolicy czołowej, jak i skroniowej, jak i potylicznej. I teraz mamy za zadanie wzmocnić i odżywić skórę głowy, żeby wzmocnić mieszki włosowe, żeby rosły nam dobre włosy i po prostu nie wypadały. Zabieg, który mamy zaplanowany do wykonania u Basi, to jest zabieg mezoterapii igłowej na skórę głowy, czyli podanie preparatu odżywiającego zawierającego w sobie peptydy, czyli taką powiedzmy bombę witaminową odżywiającą dla skóry głowy, podając punkt po punkcie, igiełka za igiełką, takie mikrodepozyty w skórę głowy. Rezultaty widzimy nie od razu, rezultaty widzimy po około 2 miesiącach i po serii zabiegów. Taka seria, w zależności od użytego preparatu, to jest kilka zabiegów, na pewno nigdy nie będzie pojedynczy zabieg i nigdy to nie będzie jedna seria zabiegowa. Na to też się przygotujcie, szykując się na zabieg mezoterapii igłowej na skórę głowy.
Że to nigdy nie będzie jeden zabieg, nigdy nie będzie jedna seria, to jest trochę taka niekończąca się opowieść, niekończąca się historia. Nawet jeśli włosy nam się poprawią, poprawi się ich kondycja, to jednak, żeby podtrzymać ten stan, musimy te zabiegi powtarzać. Po prostu musimy, jeśli chcemy, żeby te włosy były cały czas piękne. Ale myślę, że też warto o to zadbać, żeby włosy były gęste do bardzo długiego czasu. To co, zaczynajmy. No i dobra, my już jesteśmy po. Pacjentka zadowolona. Nie wiem, czy widzieliście w trakcie zabiegu, że faktycznie to nie było dla Basi jakoś bardzo nieprzyjemnie, ale ja wiem, że Basia ma ogólnie wysoki próg bólu. Tak czy inaczej zapytam, Basiu, jak się czułaś w trakcie zabiegu?
Bardzo dobrze, komfortowo. Nakłucia faktycznie były odczuwalne, ale nie było to bardzo bolesne. Także polecam, jest to do wytrzymania jak najbardziej, do powtórzenia i warto.
Nie wiem, czy też słyszeliście na filmiku, ale już pod koniec zabiegu Basia powiedziała, a to już? <laughs> Nie, więc wiem, że nie było tak źle, chociaż też rozumiem, że każdy ma inny próg bólu i nie dla każdego to będzie takie, powiedzmy, komfortowe jak dla Basi. Ale Basiu, powiedz mi jeszcze, tak, w skali bólu. Kiedy 0 to jest całkowity brak bólu, a 10 to jest taki maksymalny, najgorszy, jaki możesz sobie wyobrazić, gdzie byś umiejscowiła ten zabieg?
2.
2. To jest całkiem sensowna liczba. 2 to jest coś, co myślę, że nie jest straszne. Jak ktoś pomyśli sobie, a 2, to idę w to. Więc tak to zostawimy. Jeśli chodzi o zalecenia pozabiegowe, tutaj w zasadzie nic jakiegoś szczególnego, strasznego nie ma. To, co bym odradzała, to kąpiele w basenie, to jakieś jacuzzi czy sauny, bo ukłuć jest sporo, żeby tutaj nie nadkazić sobie skóry głowy. Jeśli chodzi o mycie głowy, dzisiaj bym już tego nie robiła, ale jutro jak najbardziej tak. Dzisiaj też może być odczuwalny delikatny dyskomfort, jeśli chodzi o skórę głowy, bo były to nakłucia, więc taka powiedzmy nadwrażliwość skóry może być odczuwalna, ale też nie jest to coś, co w jakiś sposób przeszkadza. Serię zabiegów mamy już ustaloną. Taka seria w przypadku tego zabiegu i tego preparatu, na którym ja dzisiaj pracowałam, to są 4 zabiegi co 2 tygodnie, a później zobaczymy, jak skóra głowy będzie wyglądała i jak włosy będą wypadały. Dzięki wielkie za dzisiaj, dzięki wielkie, że byliście z nami. Dziękuję jeszcze raz Basi.
Ja też dziękuję bardzo.
Myślę, że należą jej się oklaski, więc każdy przed swoim monitorem może poklaskać. Basi będzie na pewno bardzo miło. No i co? Do zobaczenia.